Witam serdecznie. Ryszard Borowiecki i dalsze moje rozważania na temat pełni. Oczywiście w znaku raka, bo to jest najbardziej interesujące dla nas. Świat w tej chwili szuka najważniejszego z odnalezienia siebie. I każdy z nas jest zainteresowany właśnie taką, a nie inną formą egzystencji. Ta egzystencja w tej chwili staje się niezbyt interesująca. Powodem są różne sytuacje, które najbardziej nas irytują, czy też konferują, czy działają w ten sposób, żebyśmy chcieli zaistnieć w tej formie niezależności, wolności, kiedy ona jest nam odbierana i to w taki sposób dosyć e, brutalny, mało że brutalny, to jeszcze tym bardziej e, mało elegancki. To trzeba przyznać, że formy takie jak e, apostacie, które dzisiaj są preferowane przez nieliczne osoby, ale jednak mające wpływ i dążące do niwelacji społeczeństwa, więc e, korzystające z opozycji na raka koziorożca i służące w tej formie właściwie można by było powiedzieć takiej e, niezbyt sprzyjającej królewskiej wiedzy, czyli nazwijmy to w formie złego. Nie będziemy tu wymieniać, wszyscy wiedzą, o co chodzi, na czym to polega. Na pewnych historiach, które najbardziej, jeżeli bierz, mamy raka, to cofnijmy się do najbardziej interesującej rzeczy, tylko nie o znak, tylko jeszcze cofnijmy się o następny znak. Więc jeżeli mamy raka, dzieli nas oczywiście bliźniak i wcześniej mamy byka. Byk to przede wszystkim finanse. I tutaj prawdopodobnie Są ukryte finanse, które kierowane są dokładnie przeciwko nam. Ja mówię specjalnie prawdopodobne, bo przecież wiemy, że tak. I niszczenie tego wszystkiego, co nazywamy świadomością, posiadaniem, bo posiadanie jest naprzeciwko skorpiona. Znaczy byka, <laughs> skorpion, skorpion, ja już myślę zupełnie inaczej. Także naprzeciwko byka mamy skorpiona i odbieranie właśnie tej świadomości posiadania i chęci neutralizacji. Ja się cofnę troszeczkę tutaj, ponieważ ja tutaj tą kamerę trzymam na statywie, ale to tylko dlatego, że jest mi łatwiej i obrócę się tutaj ku ładniejszemu pejzażykowi oczywiście. I tutaj, jeżeli mamy e, znak skorpiona, to z kolei trzeba brać pod uwagę, że to jest e, lichwa. Najszybciej by można było tak. I lichwa należy do pewnej nacji. I tutaj, jeżeli patrzymy na to i na całą tą sytuację, to już e, automatycznie nasuwa się kto. Oczywiście tutaj bierzemy e, najbardziej, ja biorę przynajmniej pod uwagę człowieka, który wywodzi się z Węgier, a jest e, zupełnie inaczej, ma też takie nazwisko troszeczkę stroszne, e, ostrożne i różnie, różnie po węgiersku to się wypowiada, ale nie chcę tutaj wymieniać, dlatego że algorytmy istnieją i funkcjonują, które mogą nam zakłócić no, swobodę myślenia, <laughs> nazwijmy to tak. Drugi jest człowiek, który w tym bierze udział, to już od hiszpańskiej grypy właściwie jego rodzina bierze udział w tym procederze działania przeciwko najbardziej realizmowi tutaj i też działania na tych, w tych sytuacjach, które nazywamy przejściem w nicość. To jest tak zwany szybki bill, tak? <laughs> Wilna G i mamy tutaj potem jeszcze, jeszcze, no i właśnie te wszystkie konferencje czy działania G tam któreś. Z czym walczy tylko jedna osoba, bo tylko ona ma, no i precyzyjnie też działa cały układ tutaj systemu raka. Raki, które biorą w tym udział, no to są trzy państwa, tak? No to mamy pierwszym rakiem, jaki jest najbardziej znanym, to są Chiny, drugim rakiem to jest, to jest Rosja i trzecim rakiem to są Stany Zjednoczone. I mamy rozgrywkę pomiędzy tymi trzema krajami, no plus jeszcze mamy tego byka i ten byk właśnie tutaj, o którym żeśmy rozmawiali, ten kapitał historyczny i nie tylko historyczny, ale przede wszystkim ten kulturowy, zostaje zniweczony, zniszczony, chce być stłamszony, więc aby Europy nie było, tak? To też mieliśmy pewną hordę przesiedleńców tutaj we Francji, my nie podjęliśmy tego, no więc teraz mamy z kolei tutaj z zagranicy i do naszej bliskiej, ale to są postacie i ten naród nie jest narodem ustabilizowanym po prostu, bez to, co ja tłumaczę, że to nie jest jeden naród. Bo gdyby to był jeden naród, to można, można by z nim dyskutować. Ale ponieważ jest to właściwie obszar niebytu i nagle stworzono jakiś świat i ten świat jest takim właściwie tworem. Ten, ten twór nawet chyba, no co tu ukrywać, ale nasi pradziadkowie nie znali. Jeżeli patrzymy w cyklu na przykład pięćdziesięcioletnim, to czyli nasi pradziadkowie to by było około sto pięćdziesiąt lat od tej daty, to tego tworu w ogóle nie było. Tego państwa. Oczywiście była Galicja wówczas. Tam i też galicyjskie sposoby myślenia i sposoby zadawania pytań, odpowiedzi i to wszystko. I także niedostosowanie się do galicyjskiego sposobu myślenia. Trzeba przyznać, że Austro-Węgry to przeogromny obszar właściwie Europy. Jedna z najpotężniejszych dynastii, jedna z najpotężniejszych historii i też działająca na zasadzie ogromnego terytorium. I właśnie w ten skład wchodziło to państwo i częściowo oczywiście, i znaczy częściowo, nie częściowo, dosyć potężnie. I tutaj nastąpił jakby twór, który wynikł e, podczas pierwszej i drugiej wojny światowej, gdzie te sytuacje znowuż zaczynają inaczej działać. Jeżeli patrzymy na to, to pierwsza wojna światowa była wojną o grunt, o ziemię, o powierzchnię, czyli dokładnie o posiadanie terytorium. I ona się zakończyła niesamowitymi podziałami. Te podziały były lekko utrącone. I potem następna druga wojna światowa, to co opowiadałem w poprzednim filmie, właśnie zbuntowało się pewne cesarstwo. Potomkowie cesa-, właściwie Germanika, i oni naszli tutaj prawie całą Europę. Stworzono ogromny system, który opierał się o zasadę wolności jednego tylko narodu. Tak jak zresztą Rzym to tworzył. Tak jak było to te dwa tysiące lat temu. I zresztą mówiono, że ta Rzesza będzie tysiącletnia, czy dwa tysiące lat, czy pięć tysięcy lat. Już nie chcę w to wnikać, niech wnikają historycy. I w rzeczywistości w tej chwili odbija nam się to czkawką. Właśnie tutaj ta historia, dlatego że ten naród, który powstał, powstał dzięki, trzeba przyznać, ale tej Rzeszy, temu cesarstwu. Dlatego, że dano finanse i też stworzono pewne działania. I te działania są najbardziej widoczne w tej chwili. W tej chwili właśnie widzimy to, jak to, jak wygląda w ogóle cały, cały ten układ, w którym jesteśmy, bo są oni niepozornie, ale właściwie są wrogami e, rzeczywistymi kultury, którą sami niosą. Ponieważ dla mnie e, ten kraj powinien być Rusią, a nie jakimś innym skrzywieniem, które skrzywienie e, stworzyło nazwę, która jest nie do przyjęcia. Nie do przyjęcia dla mnie, dlatego że Zniszczono historię, która jest Cyryla i Metodego, a stworzono fikcję, gdzie właściwie kraj, który jest obok, który właśnie walczy, i to bratni kraj dla tego kraju, jest ważniejszy i silniejszy, gdy historycznie nie. I teraz powód tego całego działania jest taki, że stajemy my, jako naród najstarszy z tych wszystkich tutaj wymienionych, bo jednak jesteśmy Lachami, a Lachowie, jeżeli bierzemy Lechistan, tak, jako źródło tego, czyli historię, bierzemy pod swoje skrzydła, ale nie potrafimy rozegrać jeszcze jednej, że walczymy z jaszczębiem i z jaszczębiem właśnie koloru dosyć niebezpiecznego, a też przyjmujemy kukułcze e, jajo i w tym momencie musimy zastanowić się, jak będzie dalsze, jakie będą dalsze nasze poczynania. To jest fakt, że w tej historii całej jest coś zbulwersującego, dlatego że my nie potrafimy podjąć decyzji konkretnej, co chcemy uzyskać i komu chcemy pomóc. Bo pomagając e, uczestnikom wojny, która w tej chwili istnieje, dajemy im możliwość niepokoju, a wręcz odwrotnie, działań, które są e, dla nich już, już e, niepotrzebne, ponieważ w tej chwili zaczyna być to wojna bratobójcza. I w tym momencie, jeżeli patrzymy z punktu widzenia e, tego słowa, które nie za bardzo sobie cenię, ale Słowian, to jest chyba jedna z pierwszych wojen, gdzie Słowianin przeciwko Słowianinowi podniósł rękę, ponieważ do tej pory nigdy nie było tak, żebyśmy my walczyli przeciwko sobie.
To zgoda, że ktoś powie, no ale przepraszam, Powstanie Warszawskie, tak, i tutaj ja już nie mówię kto, to się zgadza, ale to były osoby opłacone i zapłacone i to państwo powstało, ale to państwo powstało właśnie po to, po to, żeby przejąć e, historię i stworzyć tutaj te działania, które militarne, a nie działania kulturowe. Jeżeli my patrzymy teraz, przyjeżdża do nas e, orkiestra, czy też zespół jakiś i nagle oni odtwarzają utwór Hej Sokole, Sokole, tak? Chyba taką się, tak, taką, taki ma tytuł. Gdy to nie jest stricte o nas, i, a już najbardziej, jeżeli ten utwór był grany tutaj na tym terenie Łodzi, ponieważ głównym utworem tutaj dla nas, no trzeba przyznać, że są prząśniczki, ponieważ są he, hejnałem miasta Łodzi. I to już ta walka tutaj kulturowa rozpoczęła się dosyć dawno. I tą walkę kulturową tworzy się od bardzo dawna. To nie jest tak, że to jest chwila słabości czy chwila jakiejś niedojrzałości. To jest chwila, e, krótko mówiąc, nieuczciwości, ponieważ cały czas dąży się do tego samego i to jest zamierzony mało że cel, to jeszcze tym bardziej, że oprócz celu mamy tutaj, nazwijmy to po imieniu, dokładny plan, który plan jest wieloletni. Gdybyśmy poszli jeszcze głębiej, jeszcze dalej w tej historii, to tylko w tym mieście, w którym jestem w tej chwili, czyli miasto Łódź, cały czas jest pod pewną presją i ta presja funkcjonuje w tej rzeczywistości. I teraz zastanówmy się, czy damy radę zwyciężyć z tym, co się dzieje. Bo teraz na, na następny plan, który jest e, tworzony, i to trzeba przyznać, że mm, on jest tworzony ręcznie. Czy nie jest, jest czy, pytanie, czy tworzy to astrolog, czy też nie. W pewnym sensie możliwe, że ta osoba zna astrologię wyrywczą, tak rozrywkowo w założeniu, ale wie o dwóch rzeczach, o których nie chcę tutaj mówić, dlatego że daję wtedy materiał do mm, działania, a ja nie chcę dawać tego materiału, bo Nie jest w tym mój ani społeczny interes. To jest najważniejsze, że ja muszę tak manewrować, żeby tego materiału nie wykorzystać. Więc wykorzystanie tego materiału polega na prostej sytuacji. Walce z własnym ja i sercem, a najbardziej nieumiejętności rozmawiania z Twórcą. Bo każdemu się wydaje, że tutaj, jeżeli poznał królewską wiedzę, że to jest już proste. No nie, tutaj jeszcze jest Twórca i Stwórca, który jest głównym animatorem tego całego, całej historii. Dlaczego? Dlatego, że patrząc się nawet w efemerydy dokładnie, widzimy tylko to, co my chcemy zobaczyć. Bardzo często efemerydy robią jakiś unik, który potem ma bardzo przykre skutki i te skutki, jeżeli przyglądacie się życiu osobom, które są związane z astrologią, czy też i one tworzą, więc wtedy będziecie już wiedzieć, o co chodzi, czy chodzi o karty, czy chodzi o w ogóle wróżbę. Jak budują one swoją realizację teraźniejszości. Czyli to, co jest dzisiaj, nie daje mi jutro. Powodem jest to ostatni znak w całej hierarchii zodiakalnej, czyli tak zwane ryby. I ryby mają charakter, no trzeba przyznać, pewnego osamotnienia. To osamotnienie najbardziej było widoczne w momencie dwa tysiące lat temu, kiedy odchodził jeden z, naj, z największych ludzi, którzy, których nosiła ziemia, czyli Chrystusa, i niepogodzenie się z tym, co nastąpiło, czyli, czyli samego Judasza, czyli śmierć jego przez powieszenie siebie, czyli sam sobą nie dał rady. I to jest właśnie w tej chwili, że w tej chwili i za srebrniki, i za ten jest pewna szansa, że ta historia oby się nie powtórzyła, bo ona się powtarza. I to wyraźnie widać, że się powtarza w tym naszym dziele duchowym, a właściwie spojrzeniem w historię, w plan ten historyczny, na tej kanwie rzeczywistości zapisane w treści tych dwunastu apostołów, a mówiąc inaczej dwunastu znaków zodiaku i bawiąc się cały czas tą historią, którą nazywamy zodiakiem, a tym, co się dzieje dzisiaj. Z mojego punktu spojrzenia, nie tyle dalekosiężnego, bo tego nie chcę w tej chwili budować, ponieważ po znakach poznamy, ale mesjanizm, który w tej chwili rozpoczyna poza chrześcijaństwem najbardziej być widoczny, staje się destrukcją nie tylko tego wszystkiego, co się wydarza, ale także każdego fragmentu wiary. I wiara, ponieważ my wierzymy w to, że, inaczej wszyscy chrześcijanie wierzą w to, że tutaj się odnajdziemy i wreszcie przyjdzie. Ale nie rozumiem jeszcze jednej rzeczy, że w tym wszystkim jest świat, w którym my istniejemy i nie może być on budowany historią zła, czy też inaczej mówiąc śmierci. To jest okres radości, wyzwolenia. To, że jest stworzona apokalipsa i tutaj te wszystkie historie, to jest tylko wyłącznie w naszej świadomości i walka wewnętrzna nas, a nie ta rzeczywista, że tu ma nagle spaść jakaś świadomość. Nie, w naszych głowach rozgrywka ta już się rozpoczęła, ponieważ mamy przez media rzucane jakieś historie i w tej chwili będą one coraz bardziej pokazywane, że jest. I te przygotowania były to, co już w poprzednich tutaj wypowiedziach mówiłem, że było coś związane z ptakami, coś związane z zwierzętami, czyli ze świnkami. Teraz ostatnio nawet powstała taka zwana małpeczkowa zabawa. No i możemy teraz spodziewać się następnej, która medialnie zostanie zgloryfikowana do właściwie właśnie tej apokaliptycznej wizji, która w rzeczywistości jest historią, która byśmy mogli ją zakwalifikować statystycznie do rozegrania partii szachowej warcabów i skłócenia się w tej bardzo dziwnej historii, która jest rozgrywana w tym momencie. I oczywiście zapraszam Państwa na Facebooka, bo tam jestem codziennie o dwudziestej pierwszej. Te osoby, które nie mogą dojść do Facebooka, ponieważ nie chcą się zarejestrować. Niedługo już wrócimy, wrócę do YouTube'a i to na razie to jest wszystko na YouTubie, to te filmy, bo one są, ale do tego programu na żywo jeszcze troszeczkę musimy wytrzymać, bo no, są sytuacje, które są poza mną i poza moją jurysdykcją możliwości, bo to nie ja tym dyktuję. No właśnie, mamy przerwę głosową. Ale to wszystko jest za chwilę nasze, niepowtarzalne. A tutaj, no cóż, do zobaczenia. Pa, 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 pa. Do następnego razu, a to już ostatnia moja wypowiedź na temat y, tej raczej pełni, bo trzeba przyznać, że łatwo się straszy, ale dużo trudniej jest wygrać z tym, żeby się nie lękać. A być mocnym w duchu to jest chyba największa trudność, jaka nas czeka, bo musimy mieć argumenty. I mam nadzieję, że troszeczkę dam, dam tych argumentów, żebyście byli mocniejsi, a też odpowiem na te pytania, jeżeli tylko będzie możliwość. Nie tylko ja, ale cała ta grupa. I tak się przyglądam, zbiera się to grono. Już część żeście oglądali właśnie W tej chwili będę opracowywał dalszą część filmów tutaj z panem Romanem. Nie chcę wymieniać nazwiska, bo e, tutaj osoba zakwestionowała akces o tym, o tej przemianie nazwisk i tej polonizacji nazwiska. No, to jest trudna, inna historia. Trzymajcie się po prostu, krótko mówiąc, z Bogiem i bądźcie Jemu posłuszni. Nie dajcie się zwieść, bo tak zostało było zapisane, po znakach poznamy. Astrologia doskonale potrafi, bo jest to królewska wiedza, widzieć coś więcej. I dlatego też warto dotknąć tej astrologii tylko dla siebie, po to, żeby nie bać się. Jak ci najwięksi, jak Pręgiel, Franciszek Pręgiel, zginął w Dachau, ale wiedział dlaczego. Do zobaczenia.